Epson E H T W pięć tysięcy osiemset dwadzieścia to multimedialne centrum Twojego domu. Zapomnij o problemach z jasnością i gaszeniu światła do oglądania. Dzięki technologii trzy L C D oraz wyjątkowemu kontrastowi możesz spokojnie oglądać filmy w ciągu dnia lub z zapalonymi światłami w pokoju. Poczuj się jak w kinie. Ten projektor pozwoli na wyświetlanie obrazu nawet do trzystu cali, a wszystko w jakości Full H D. Projektor idealnie sprawdzi się dla każdego kinomana. Poza panelem na urządzeniu możesz sterować nim głosowo. Dzięki funkcji Android T V możesz zdalnie wysyłać pliki do projektora bez konieczności podpinania kabli. Nie musisz też martwić się konfiguracją z kinem domowym. Urządzenie ma wbudowany głośnik. Epson postawił na trwałość sprzętu. Bardzo mocna lampa może działać nawet do jedenastu lat. Epson E H T W pięć tysięcy osiemset dwadzieścia to model, który sprawdzi się jako kino domowe i na wyjazdach. Wyjątkowo łatwy i komfortowy do użytkowania, zadowoli największych pasjonatów kina. Po więcej informacji na temat produktu wejdź na euro kropka com kropka p l.